Dzień dobry. Ja nazywam się Joanna Pająk, reprezentuję firmę New Amsterdam, a podczas dzisiejszej prezentacji reprezentuję również naszego partnera, to znaczy firmę Microsoft, pod nieobecność Katarzyny Węglińskiej, którą znają Państwo z programu. Występujemy tutaj razem jako partnerzy na tej konferencji, ponieważ łączy nas rozwiązanie, które stworzone jest właśnie w celu digitalizacji i upowszechniania dziedzictwa kulturowego. Nie mam zbyt wiele czasu, żeby mówić o tym rozwiązaniu, ponieważ temat prezentacji jest inny, ale serdecznie zapraszam do naszej przestrzeni koło sali Małej Czarnej, gdzie można się dowiedzieć więcej zarówno na temat projektów, o których za chwileczkę będę mówić, jak i właśnie naszych rozwiązań oferowanych wspólnie z firmą Microsoft. Więc zacznę od tego, czym się zajmujemy i kim jesteśmy jako New Amsterdam i dlaczego właśnie taki temat jak opowiadanie historii z wykorzystaniem multimediów został, że tak powiem, zagospodarowany przez nas podczas dzisiejszego wydarzenia. My interaktywne i narracyjne ekspozycje dla muzeów, centrów nauki i innych instytucji kultury tworzymy już od ponad dekady. Pozwolę sobie podać przykłady kilku projektów, w których tworzeniu wzięliśmy udział. Pierwszym z nich będzie na przykład multimedialna wystawa w Hydropolis we Wrocławiu. To jest wizytówka tej wystawy, czyli przestrzeń, w której na globie odbywa się prezentacja wody we wszechświecie. To jest projekcja 360 stopni. Serdecznie zapraszamy do Wrocławia, żeby doświadczyć tej wystawy, ponieważ jest naprawdę wyjątkowa. Inny przykład to Hala Stulecia, czyli obiekt wpisany na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO, który wyposażyliśmy w ponad 40 stanowisk multimedialnych, mapping 3D, który jest tam na stałe. Jest to, myślę, że jedno z najbardziej interaktywnych, multimedialnych miejsc na mapie Polski. Inny przykład to Podziemia Rynku w Krakowie. To też projekt, w którym wzięliśmy udział, w którym tworzyliśmy multimedia, również około 40 stanowisk, podróż do średniowiecznego Krakowa. Kolejny przykład, tym razem związany właśnie z nauką i z rolą energii, z tym, jak powstaje energia w Kielcach, Kielecki Park Technologiczny i Energetyczne Centrum Nauki. Również około 40 stanowisk multimedialnych, a także wiele, wiele miejsc, w których można bezpośrednio doświadczyć tego, w jaki sposób powstaje prąd i w jaki sposób tworzona jest energia.
Jeszcze jeden przykład, tym razem z naszego, że tak powiem, rodzimego podwórka, ponieważ nasza baza mieści się w Krakowie. To Muzeum Lotnictwa Polskiego i ekspozycja Skrzydła Wielkiej Wojny, która zainaugurowana została w 2014 roku z okazji stulecia wybuchu I wojny światowej i która odpowiada w szerokim kontekście o lotnictwie, a także o historiach, o osobistych historiach polskich lotników. I ostatni przykład. Gigantyczne przedsięwzięcie, jakim jest Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, w którym też mieliśmy przyjemność brać udział, tworząc multimedia. Tak więc opowiadanie historii z wykorzystaniem multimediów i tworzenie narracji z wykorzystaniem multimediów to coś, co towarzyszy nam, tak jak powiedziałam, już od ponad dekady. Ale na, można powiedzieć, początek tego wystąpienia chciałabym zaproponować, abyśmy o słowie multimedia zapomnieli na chwilę. Ponieważ mamy teraz taką tendencję, żeby mówić o tym, że niektóre wystawy przeładowane są multimediami, że następuje swego rodzaju odwrót od multimediów, więc postarajmy się zapomnieć o słowie multimedia i zastanowić się, czym to słowo, czyli jakby co ono rzeczywiście znaczy i co to właściwie jest. Więc mamy na pewno filmy, mamy na pewno słowo pisane, prawda, czyli jakby można powiedzieć gazety, jak na tym tutaj przykładowym obrazku, który także jest z jednej z realizowanych przez nas wystaw. Mamy dźwięk i opowieści audio, mamy aplikacje, czyli zamiast ekspozycje multimedialne możemy mówić o opowiadaniu historii właśnie z wykorzystaniem filmów, muzyki, prezentacji, aplikacji. Chciałabym opowiedzieć o tym, jak to robimy i tak naprawdę jakie czynniki z naszego punktu widzenia, tak by opowieść była angażująca, słyszalna, atrakcyjna dla naszych odbiorców, co jest dla nas w tworzeniu tych historii, w tym właśnie storytellingu, że posłużę się tym angielskim słowem, najważniejsze. Więc pierwszą rzeczą, którą chciałabym tutaj wyróżnić, są właśnie emocje i dramaturgia samej opowieści. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, czy też robimy, przystępując do projektowania koncepcji ekspozycji, jest zrozumienie historii, przyjęcie odpowiedniej perspektywy i takiej właśnie, która będzie angażująca także dla widza. Podam przykład. Przykład spośród jednej z tych ekspozycji, które wspominałam przed chwilą. Jest to właśnie ekspozycja Skrzydła Wielkiej Wojny, zrealizowana w Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Tutaj w ramach tej ekspozycji przyjęliśmy właśnie, tak jak powiedziałam, punkt widzenia lotników i aby przedstawić tak naprawdę tę historię tych młodych ludzi, wykorzystaliśmy takie medium, jakim jest komiks, które standardowo Sposób narracji przedstawiany w komiksach jest taki właśnie dosyć awanturniczy, przygodowy. Chcieliśmy jakby w ten sposób podkreślić tego rodzaju atmosferę. Jest to w automatyczny sposób angażujące, zwłaszcza dla młodego widza, ale mimo że ta historia właśnie tworzy atmosferę takiej, przedstawiona jest w atmosferze takiej właśnie przygody, takiej właśnie, można powiedzieć właśnie komiksowej formie, no to przekaz, który za tym stoi, jest jakby bardzo poważny, ponieważ tutaj przedstawiamy też dane dotyczące tego, jak krótkie i dramatyczne losy były właśnie polskich lotników podczas wojny i jak krótkie życie tych młodych ludzi było. Inny przykład dotyczy tutaj Muzeum II Wojny Światowej, gdzie monumentalna scenografia zestawiona z opowieścią naocznych świadków pozwala i cały czas pozwala widzowi zaangażować się i przeżyć emocjonalnie opowieść o zagładzie. Tym, co jest dla nas wyznacznikiem tego, w jaki sposób dobieramy środki do prezentacji poszczególnych tematów, do tego przekazu i do tej perspektywy, którą wybraliśmy, planując ekspozycję, zawsze są odbiorcy wystawy. Zawsze pamiętamy o tym, że odbiorcy wystawy to są osoby młodsze, starsze, osoby preferujące różne środki, różnego rodzaju, że też użyję znowu tego słowa multimedia, czy też media. W dzisiejszym świecie duża część młodych dorosłych to są osoby, które przyzwyczajone są do przekazów filmowych, do przekazów krótkich, ale są też osoby starsze, dla których słowo pisane jest bardziej naturalnym i preferowanym środkiem przekazu. I zawsze staramy się pamiętać o tym, aby różnego rodzaju środki do prezentacji danego tematu dobierać. Tutaj mam przykład z jednej z realizacji, w której właśnie też wzięliśmy udział. To jest Muzeum Starego Teatru, które jest bardzo specyficzne, dlatego że jest to muzeum, w którym tak naprawdę są nieomalże wyłącznie media, multimedia, ponieważ teatr jest jakby dzieje się, prawda, w danej chwili, więc jeśli chcemy przedstawić jego historię, no to właśnie te wykorzystanie filmów, wykorzystanie właśnie aplikacji i różnych środków, które pomagają się widzom zaangażować, pozwala nam takie chwile z przeszłości przywołać. Innym przykładem, który chciałam tutaj podać, są aplikacje, które stworzyliśmy dla właśnie Hali Stulecia we Wrocławiu. To są proste gry związane z tematyką wystawy. I tutaj, jeśli chodzi właśnie o wzięcie pod uwagę tego odbiorcy, to spotkaliśmy się, tworząc te aplikacje, z opiniami dorosłych, że są one dla nich nieciekawe, nie za bardzo zrozumiałe, że nie do końca Nie do końca są dla nich inspirujące na tyle, żeby w nie zagrać. Ale kiedy na takiej wystawie już na otwarciu pojawiły się dzieci, okazało się, że jest to dla nich po prostu rewelacja, że granie w te proste w sumie gry stwarza dla nich możliwość dowiedzenia się czegoś, poznania tej historii i też po prostu w jakiś sposób się zaangażowania w ekspozycję. Kolejną rzeczą, którą chciałabym tutaj podkreślić, że tworzenie każdej ekspozycji dla nas, ale też dla współpracujących z nami, czy to też innych firm, ale też przede wszystkim kuratorów, bardzo ważna jest sztuka wyboru. I tutaj chciałabym podać taki przykład, że biorąc udział w tworzeniu ekspozycji w Muzeum II Wojny Światowej, pierwszy materiał, który został stworzony jakby właśnie jeśli chodzi o treść merytoryczną ekspozycji, miał 14 tysięcy stron. Ale jakby tutaj musieliśmy negocjować z naszymi współpracującymi naukowcami, żeby ten materiał poddać selekcji, żeby wybrać tę perspektywę i te historie, które tutaj chcielibyśmy opowiedzieć. I w rezultacie ilość tego materiału została zmniejszona do 1000 stron, co również jest bardzo dużą ilością. No i właśnie to często jest bardzo ważne. To niestety, kiedy jesteśmy ekspertem w danym temacie, to wiele czynników wydaje nam się ważnych, ale kiedy tworzymy ekspozycję, na którą przychodzą osoby, które nie mają takiej wiedzy, nie mają takiego doświadczenia, a chcemy ich tym tematem zainteresować, no to sztuka wyboru pozostaje dużą umiejętnością w tworzeniu właśnie tego przekazu. To jest zdjęcie z naszej współtworzonej przez nas ekspozycji w podziemiach rynku właśnie w Krakowie. I tutaj też archeolodzy, którzy pomagali nam, przygotowywali z nami aplikacje, których jest tam około 40. Dla nich wielką trudnością było to, żeby zmieścić się w 400 słowach, które były wyznaczone jako treść merytoryczna właśnie każdego ze stanowisk. No ale efekt jest taki, że rzeczywiście ten przekaz przygotowany jest zrozumiały i komunikatywny także dla młodych ludzi, którzy odwiedzają tę wystawę i nie zawsze dysponują też przecież tak rozległą wiedzą, a dzięki temu możemy ich tym tematem zainteresować. Drugi przykład to jest też związany z wyborem, ale może nie tak bardzo z wyborem treści, którego musimy dokonać i właśnie z tą selekcją, jak z wyborem odpowiedniego multimedium, odpowiedniej narracji. Ten przykład dotyczy Muzeum Powstania Warszawskiego, gdzie braliśmy udział w rewitalizacji ekspozycji. Tamtych multimediów od samego początku było bardzo dużo. Multimediów, założyłam tego słowa, aplikacji. Było bardzo dużo, ale wiele z nich przedstawionych było w linearnej formie. Dla nas właśnie walorem tego medium jest to, że możemy przyjąć tę narrację, że nawigacja w obrębie aplikacji jest w dużym stopniu po stronie użytkownika, tak więc nie jest ona typu linearnego i jednocześnie wiemy, że duża część osób zwiedzających tę ekspozycję to osoby młode, którym też, tak jak w tym przykładzie z Hali Stulecia, nie obce są mechaniki związane z grami komputerowymi. Więc na przykład aplikacja, która związana była z porównaniem sił, którymi dysponowali powstańcy warszawscy, a okupanci, miała formę zbliżoną do gier komputerowych, co w naturalny sposób pozwoliło się zaangażować, ułatwiło nawigację osobom młodym zwiedzającym wystawę, jak i też zwiększyło siłę przekazu. Kolejnym czynnikiem, który chciałabym podkreślić i który jest dla nas zawsze ważny, jakby opowiadając historię z wykorzystaniem multimediów, czy też właśnie takich środków jak dźwięk, obraz, aplikacje, czy też stanowiska interaktywne w czasie ekspozycji, jest to, by traktować każdą ekspozycję jako całość. Chodzi mi tutaj o taki aspekt, można powiedzieć, bardzo techniczny, ponieważ chodzi mi tutaj przede wszystkim o interfejsy. Jest wiele na przykład muzeów, w których każde stanowisko ma odrębny interfejs tak zwany, czyli sposób nawigowania w danej ekspozycji. I tutaj dla nas zawsze czytelny jest przykład bankomatu. To znaczy, że kiedy wiemy, w jaki sposób poruszać się w danym mechanizmie, jest to dla nas w automatyczny sposób łatwiejsze i umożliwia nam skupienie się na treści, a nie rozkodowywanie, że tak powiem, tego, w jaki sposób takie stanowisko uruchomić. Wystawa w Muzeum II Wojny Światowej to około 240 stanowisk właśnie multimedialnych. Przejście przez samo sprawdzenie takiej wystawy, czyli przejście przez każde ze stanowisk i sprawdzenie tylko, czy wszystko działa, kiedy zajmowaliśmy się przygotowywaniem tej wystawy, to był czas około 4 godzin uruchamiając wszystkie aplikacje. Tak więc bardzo ważne jest właśnie, traktując ekspozycję jako całość, by też mieć na uwadze ten czas, którym dysponują zwiedzający. Średni czas skupienia zwiedzającego na wystawie to do 2 godzin, prawda? Więc jeśli miałby poświęcić choćby minutę na poznawanie nawigacji w każdej z aplikacji w ramach jednej ekspozycji, no to dużo tego czasu byłoby, że tak powiem, zmarnowane w kontekście opowieści. Tak więc podkreślamy to i to tutaj właśnie chciałabym podać przykład realizowanej przez nas tej ekspozycji, która jest na slajdzie, czyli Muzeum II Wojny, jak i właśnie Halę Stulecia, że właśnie kiedy stosujemy podobną nawigację w podobnym typie tego medium, którego używamy, nie odrywa to użytkownika i umożliwia skupienie się na treści przekazu.
Tak, to jakby kiedy zrealizujemy taki projekt, kiedy ekspozycja jest już otwarta, oczywiście bardzo ważne jest też, by pamiętać, że pewne treści są aktualizowane, pewne czasem w jakiś sposób też trzeba pewne urządzenia, trzeba tymi treściami w jakiś sposób zarządzać, że to jest też, to nie jest jednorazowy event, ale też wydarzenie, które trwa miesiące albo jest też ekspozycją stałą, więc te systemy, które stworzyliśmy do zarządzania, również myślenie o ekspozycji w kontekście czasu jej trwania również jest bardzo ważne. No i w ramach te wszystkie nasze doświadczenia, mam nadzieję, że udało mi się nakreślić pewną taką mapę różnego rodzaju ekspozycji, w których tworzeniu braliśmy udział i szerokie spektrum naszych doświadczeń. Doprowadziły nas do tego, że stworzyliśmy Artigio, czyli system do digitalizacji i upowszechniania dóbr dziedzictwa kulturowego, który właśnie połączył nas z Microsoftem w taki sposób, że korzystamy tutaj właśnie z rozwiązań chmurowych, czyli Microsoft Azure, ale także innych oferowanych przez Microsoft funkcjonalności opartych o rozwiązania sztucznej inteligencji. I jakby wspólnie ten projekt nazywamy takim właśnie warstwą cyfrową dla każdego muzeum. Chętnie opowiemy o tym więcej. Chętnie opowiemy też więcej o projektach, o których wcześniej wspomniałam. I serdecznie zapraszam, ponieważ przestrzeń, w której można zobaczyć zarówno przykłady tworzonych przez nas aplikacji, poznać to, jak działa Artigio, a także zobaczyć kilka propozycji filmów, które wykorzystywane były w czasie ekspozycji, o których także mówiłam, prezentujemy w bardzo przytulnej przestrzeni zlokalizowanej obok drugiej sali. Aha, no i chciałabym jeszcze powiedzieć, że jednym ze stanowisk, którymi tam dysponujemy, są HoloLensy, czyli właśnie rozszerzona rzeczywistość. Wiem, że jest to temat bardzo, można powiedzieć, temat, który pojawia się w wielu prezentacjach. Jest też strefa VR-u w TR-ze, ale jeśli ktoś miałby ochotę spróbować przenieść się właśnie w rozszerzoną rzeczywistość tutaj w Iluzjonie, no to zapraszamy także do nas. Dziękuję bardzo.